Dlaczego nie jesteś pewny, pewna siebie? Oto główny powód. I powiem Ci najpierw taki przykład, na którym Ci to wytłumaczę. Załóżmy, jesteś piosenkarką i kochasz śpiewać, ale nie robisz tego codziennie. Zamiast tego pracujesz w Starbucksie na, na przykład. I całe dnie poświęcasz na coś, na co nie chcesz. Bo w głębi duszy chcesz śpiewać, a tego nie robisz. I dlatego tracimy pewność siebie, bo nie robimy tego, co tak naprawdę chcemy, a robimy coś, czego nie chcemy. Na przykład pracę, czasami studia. Czyli robimy coś z braku, żeby coś zyskać, ale to nie jest coś, co chcemy to robić. I żeby zbudować pewność siebie, najważniejsze jest realizować właśnie swoją pasję. Mieć w tym radość, robić to, co kochasz i wtedy ta pewność siebie buduje się. No bo jak można być pewnym siebie, jak robisz coś, czego nie chcesz przez osiem godzin dziennie? No to jest w ogóle zaprzeczenie wszystkiemu. <laughs> Stracimy wiarę w siebie, jak robimy coś, czego nie chcemy. Dlatego tak ważne jest robić to, co się kocha. To jest w ogóle klucz do tego, żeby mieć dużo energii, dużo pewności siebie i spełnienia w życiu i radości. Bo jeżeli robisz to, co kochasz, no to wiadomo, jest radość. Więc wiadomo, można ten proces wspierać programowaniem podświadomości, medytacją i tak dalej, i tak dalej, ale te clue, które obserwuję, to jest właśnie to. Więc daj znać w komentarzu, co ty kochasz robić, co jest twoją pasją, podziel się z nami, z innymi i do zobaczenia. Peace.